Witam bardzo serdecznie i zapraszam na pierwsze wrażenia w materiale ze Forzy Motorsport sześć. E, Pościgamy się dzisiaj trochę, zobaczymy pierwsze wrażenia z tej gry. Otóż, moi drodzy, Forza Horizon sześć pojawiła się e, za darmo dla wszystkich osób, które posiadają usługę Xbox Game with Gold. Powoli Forza Motorsport sześć jest wycofywana ze sklepu cyfrowego i przez pewien czas jeszcze będziecie mogli kupić sobie tą grę, a naprawdę warto, bo Forza to jest najwyższy poziom wyścigowy i naprawdę warto się tym kierunkiem po prostu pobawić. Natomiast e, kolejną rzeczą, o której ja bym tutaj chciał wam e, wspomnieć, e, jest przede wszystkim to, że e, pojawiła się informacja ze strony Microsoftu, że przez jakiś czas wszystkie dodatki do Forza Motorsport sześć możecie kupić za niespełna dziewiętnaście złotych. Ja też jestem zainteresowany tym fantem i na pewno z takiej sobie promocji skorzystam. Natomiast teraz, moi drodzy, tutaj jeździmy sobie Fordem G T Continental, mamy taki pierwszy pokazowy wyścig. No i jak wrażenia z tej z jazdy? No, wrażenia z jazdy są całkiem pozytywne. Bardzo fajnie się śmiga w ogóle tym Fordem. Czuć jego szybkość i w ogóle wszystko, co e, jego szybkość, e, nadsterowność, podsterowność, wszystko po prostu czuć. E, jeździ się e, bardzo dobrze. A ogólnie Forza Motorsport sześć opiera się na tym, że jeździmy tuzinem samochodów po prostu po torach, po zamkniętych trasach i wygląda to naprawdę fenomenalnie. Chce się to oglądać, chce się, chce się grać, chce się jeździć. No sami zobaczcie, jaka to jest szybkość. O, tam lekko na krawężnik sobie najechałem. Po prostu pełen fun. Oczywiście w Forza Motorsport sześć gram na konsoli Xbox One. I naprawdę jest to pozytywne, pozytywne. No, tutaj taki szeroki zakręt. Nagranie pochodzi ze Twitcha, także no ja wielkiego przekonania do Twitcha nie mam, mimo wszystko. Ale ma jeden plus nad Mixerem, nagrywa wszystko. No i mamy wyścig skończony. I teraz zajmiemy się serią trzech wyścigów kwalifikacyjnych. Jest to taki początek do yy, takiej fabuły, kampanii, nie wiem jak to dokładnie określić.
Your first qualification race takes place at Lime Rock Park, known for its flowing elevation changes and rural setting. We've Assembled a roster of truly iconic cars from the Super Street volume to use for qualifying.
No i mamy pierwsze auto do wyboru. Mamy Toyotę,
All these cars have been upgraded to be evenly matched, so choose the one that speaks to you and we'll get started.
Subaru Imprezę, Mazdę R X siedem, Volkswagena Golfa R i Hondę S dwa tysiące. No ja wybrałem Toyotę, bo wydawała mi się takim najfajniejszym samochodem.
Every race has an objective.
No i mamy pierwszy wyścig.
For this qualifying race, you must finish in by Drivatar technology.
No i tutaj chodzi o to, że mamy trzy wyścigi kwalifikacyjne i w tych trzech wyścigach kwalifikacyjnych musimy być w pierwszej trójce.
Each driver is as unique and competitive as the players who trained them.
No i już rozpoczynamy pierwszy wyścig Toyotą w takim projekcie malowania. No akurat ten projekt malowania mi się najbardziej po prostu spodobał. No i zobaczmy, co uda mi się tą Toyotą osiągnąć. No, tor jest taki pod, pod wiejskim klimacie. No i jak na razie Toyota dobrze trzyma się drogi, ale jak sami widzicie, ciasno, ciasno, bardzo ciasno. Tutaj nie ma co mówić, jest bardzo ciasno, ale walczymy, walczymy o dobre miejsce. No na razie jedenasta pozycja. Mamy hamowanie, mamy zakręt. No już jestem dziesiąty, więc dobry awansik pozycji jest. No i gonimy resztę, resztę tej stawki. E, ogólnie seria Forza ma jedną bardzo ważną rzecz, tak zwany Drivatar. E, to jest system sztucznej inteligencji, ale on jest bardzo dobrze dopracowany, bo to nie jest sztuczna inteligencja stworzona przez jakiś tam zespół, yy, sterowana przez komputer. Nie, ta sztuczna inteligencja opiera się yy, na umiejętnościach prawdziwych graczy i to, to jest po prostu świetne. Yy, pomimo tego, że ścigasz się z komputerem, to te wyścigi stanowią wyzwanie i to w serii Forza jest po prostu fenomenalne. Widzicie, wcale tak łatwo nie jest yy, wy-, wyprzedzić, wcale to nie jest takie proste. Ojojoj, wpadłem w poślizg, oj, uderzę, uderzę, dobra, cofniemy sobie, bo w Forzie mamy możliwość e, przewijania właśnie w takich sytuacjach, kiedy coś uderzymy, wpadniemy w poślizg, stracimy pozycję, e, mamy taką możliwość i możemy z niej sobie skorzystać. Teraz pełna walki jazda. Jest piąta pozycja, mamy drugie okrążenie. Jedziemy, jedziemy, nie poddajemy się, walczymy. Zacięta walka nas czeka.
Tutaj mamy trzecie okrążenie. Już czwartą pozycję, więc jesteśmy coraz bliżej podium i spełnienia warunku tego wyścigu. No, zbliżamy się do tej czołowej trójki przed nami. Oby się udało, oby było perfekcyjnie. Ogólnie w serii Forza Motosport sześć mamy super samochody, które no, są idealnie stworzone do ścigania się e, po torach, jak również mamy zwykłe samochody, którymi możemy poruszać się na co dzień. Naprawdę, to, to jest tuzin samochodów, które sobie po prostu odblokowujemy, bo zdobywamy poziomy doświadczeń i e, z każdym poziomem e, mamy losowanie nagród. Możemy zyskać jakiś tam ubiór, dodatki, modyfikacje, e, pieniądze, jak również możemy wylosować samochód. No, drugie miejsce zająłem w tym pierwszym wyścigu. No i czas na drugi wyścig. E, I jeździmy na torze znanym z e, wyścigów Formuły jeden. To jest Yas Marina w Abu Zabi. To jest fenomenalny tor. Bardzo lubię ten tor ogólnie i cieszy mnie to, że mam możliwość pościgania się na tym torze nie tylko w serii Formuły jeden, ale również właśnie we, mamy możliwość pościgania sobie na tym torze we, For, we Forzie i możemy sobie pościgać innymi samochodami, a nie tylko bolidem Formuły jeden. Tutaj jest świetne oświetlenie, świetna, świetna grafika. No ktoś powie, dlaczego się tak fascynuje Forza Motosport sześć, skoro jest Forza Motorsport siedem, Forza Horizon cztery. No, moi drodzy, to jest Forza. To jest, to jest Forza i każda Forza jest warta, yy, warta zagrania. Dla miłośników motoryzacji to ma kolosalne zna- znaczenie. Yy, znam osoby osobiście, które na przykład mają wszystkie części For- Forzy i jeszcze mało tego, oprócz tego, że mają wszystkie części Forzy, to w większości wszystkie części Forzy mają zrobione do edycji Ultimate, to mają wszystkie dodatki, więc jeżeli ktoś ma świra na punkcie motoryzacji, to inwestuje później w te D L C, w edycję Ultimate, żeby się po prostu bawić. I teraz sami tutaj widzicie walkę, zabawę.
Ja też jestem miłośnikiem serii Forza. Forza Motosport sześć jest trzecią częścią serii, trzecią częścią Forzy, którą ogólnie posiadam w swojej kolekcji, bo mam Forza Motorsport siedem i Forza Horizon cztery, więc ja powiem tylko ta, tyle, że po prostu mam więcej ścigania w chwili obecnej i, i to mnie cieszy, bo <clears throat> mogę sobie, mam możliwość porównania e, zarówno Motorsport sześć, Motorsport siedem, która seria jest lepsza, ale z tego co sam wyczytałem, z tego co e, wysłuchałem od znajomych, którzy posiadają obie części, to znajomi twierdzą, że w Forzie Motorsport sześć jest po prostu więcej tych wyścigów. I to mnie cieszy. Dobra, mamy chyba ostatnie okrążenie z tego co tu widzę. Ścigamy się na całego, nie odpuszczamy. Walczymy o pierwszą pozycję. I pięknie udało się, wychodzimy na prowadzenie. Wychodzimy na prowadzenie. Patrzcie, jaka to jest walka, jaka to jest... Bardzo pięknie wygląda w ogóle ta Toyota, a jeździ się nią też fantastycznie. Naprawdę, tą Toyotą chce się jeździć. Świetnie trzyma się drogi. Jest bardzo dobra w prowadzeniu ta Toyota. Więc wszystko wygląda fenomenalnie. Już się zbliżamy. Linia mety przed nami, a może jeszcze nie, może mi się coś pomyliło. Jeszcze trochę do mety zostało. Ale ten wyścig będzie wygrany tutaj. Nie ma żadnych wątpliwości. Nie ma żadnych wątpliwości co do tego. Jeszcze troszkę. Jeszcze trochę. Powoli zbliżamy się do ostatniego zakrętu, który dzieli linię mety.
No i jest linia mety. Przecinamy ją i wygrywamy wyścig. No i został nam ostatni, trzeci wyścig kwalifikacyjny. Jest to jeden z torów Red Bulla, więc rozpoczynamy ściganie. Cel jest ten sam. Chodzi o zwycięstwo. Jak się uda wygrać, to będzie bardzo dobrze. Tutaj ścigają się różne samochody, tutaj nie mamy określonego wyścigu, że ścigają się tylko i wyłącznie Toyoty. Mamy tutaj różne marki samochodów. Subaru tam widziałem, Volkswagena Golfa, ale tutaj trzeba pokazać, że Toyota rządzi. Jest coraz bliżej osiągnięcia tego celu. Toyota rządzi. Jeszcze trochę. Mamy taki moment wyprzedzenia. No i pięknie. Dajesz mały, dajesz, dajesz. Jest pięknie, jest pięknie, bo już się wysuwamy na prowadzenie. I pokazuje, że Toyota rządzi. Nie mam do końca takiej stuprocentowej pewności, czy to nie jest ten tor Red Bulla znany z Grand Prix Austrii w Formule jeden. Nie dam sobie głowy uciąć, ale może tak być. Powiem szczerze, trzeci wyścig tą Toyotą i bardzo polubiłem ten samochód. Naprawdę świetnie się tą Toyotą jeździ.
Jak już wspomniałem, bardzo dobrze trzyma się drogi, dobrze hamuje. Rzadko kiedy pada jakiś taki niekontrolowany poślizg, więc naprawdę daje radę. Toyota daje radę. Dźwięki silników w tej grze też są bardzo dobrze odwzorowane, naprawdę to jest coś fantastycznego. Za chwilę zbliżymy się do linii start meta i ją przekroczymy. Także z mojej strony to wszystko, trzymajcie się, pozdrawiam, na razie.